Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Konfederacja Wolność i Niepodległość. Szanowni Państwo, dzisiaj komentujemy to, co wydarzyło się wczoraj w telewizji publicznej, w telewizji niesłusznie nazywanej publiczną, ponieważ ta telewizja czasami z, ma tyle wspólnego z byciem publiczną, co niektóre domy mają z tym wspólnego. Natomiast, proszę Państwa, byliśmy wczoraj świadkami kolejnego ekscesu na antenie wiadomości T V P. Ten eksces to po prostu niesłychana goebbelsowska manipulacja. Goebbelsowska manipulacja na poziomie łamania prawa, o czym za chwilę powiedzą moi szanowni koledzy. Otóż wiadomości T V P złamały prawo. Wyrok, który zobowiązywał ich do przeproszenia za kłamstwa. Dopuściły się kolejnej manipulacji, w związku z czym będą kolejne pozwy w trybie wyborczym. Natomiast chciałem to skomentować, ponieważ niedopuszczalna jest sytuacja, w której za publiczne pieniądze, nie tylko z abonamentu, przecież miliard złotych co roku od kilku lat przeznaczany jest na to, żeby telewizja publiczna mogła dalej funkcjonować i taką, taką właśnie propagandę uprawiać z pieniędzy wszystkich Polaków, z pieniędzy budżetowych. Otóż ta sytuacja, którą obserwujemy, e, upartyjnionej, stającej się narzędziem e, bardzo prymitywnej rządowej propagandy telewizji, e, to jest coś, co musi zostać e, jasno sklasyfikowane jako e, przestępstwo przeciwko demokracji, jako przestępstwo przeciwko uczciwości wyborów, jako przestępstwo przeciwko wszelakim dobrym obyczajom w Polsce. Osoby takie jak Kurski, osoby takie jak redaktorzy wydań poszczególnych wiadomości, jak szefowie wiadomości, jak prezenterzy, mają pełne prawo czuć się spadkobiercami Jerzego Urbana, jego najlepszymi uczniami. Tak, to co doświadczamy, proszę Państwa, w telewizji publicznej, to jest nic innego jak recydywa i urbaniada, recydywa tego, co się działo w stanie wojennym, tego, co się działo w okresie P R L u. Taka jest dzisiaj prawda niestety o tej instytucji. My wyciągniemy z tego konsekwencje. Wyciągniemy konsekwencje również wobec tych, którzy, jak pan poseł Czabański, są nadzorcami, cenzorami telewizji publicznej z ramienia partii rządzącej. To się klasyfikuje po prostu pod Trybunał Stanu. Te zachowania, które, których dzisiaj dopuszczają się rządzący. Więcej o szczegółach technicznych i prawnych opowiedzą koledzy poseł Jakub Kulesza.
Szanowni Państwo, telewizja reżimowa, niesłusznie nazywana przez niektórych telewizją polską, wykonała wszystkie sztuczki, wszystkie uniki i te techniczne chwyty, jakie mogła zrobić, by nie wykonać orzeczenia sądu, by to orzeczenie sądu wypaczyć, zmanipulować i żeby oszukać swoich widzów. Niestety zostało zrobione to w tak nieudolny sposób, że widzowie, internauci w chwyt, w mig wyłapali wszystkie te chwyty, wszystkie te manipulacje, wszystkie te oszustwa i głośno o tym piszą w internecie. Niestety wydawcy wiadomości telewizji polskiej mają swoich widzów za idiotów, mają za idiotów także internautów, ale najgorsze jest to, że mają za idiotów także sędziów, a my tej sprawy tak nie zostawimy i na pewno kolejne pozwy są już szykowane. Jeśli chodzi o te techniczne chwyty i oszustwa, przede wszystkim każdy, kto widział ten materiał, a nie ma za dużego telewizora, to nie mógł go zobaczyć, ponieważ było tak drobno to napisane, że ciężko było się tego doszukać. Internauci chwyt w, w mig wyłapali pewne oszustwo polegające na zmianie parametru D P I, czyli punktów na cal. Niestety zostało to zrobione w tak sposób nieudolny, że nie została zmieniony rozmiar takiej ikonki informującej o dozwolonym wieku. I w części materiału jest taka mała, dziewięć razy mniejsza ikonka, a później wraca do normalnego rozmiaru. To pokazuje, że była stosowana manipulacja w tym przekazie. Inne chwyty to nie wyświetlenie pełnego tytułu, tylko podzielenie go na dwie części, wyświetlenie w ułamek sekundy. Co więcej, wydawcy zamiast opublikować ogłoszenie, to z góry to ogłoszenie skomentowali. W orzeczeniu sądu wyraźnie stało, że pierwsze, co ma się pojawić w wydaniu, to ma być orzeczenia. Pierwsze pojawił się komentarz. Co więcej, zostało złamane prawo prasowe, które wprost mówi, że takiego sprostowania nie można komentować. Sprostowanie musi wyrażać także skrucha. Skrucha to słowo, które nie widnieje w języku większości wybranych, zajmujących się tym tematem pracowników telewizji reżimowej. Szanowni Państwo, internauci, widzowie nie są głupi, wiedzą, jak manipuluje się we współczesnym świecie. Przez lata internet śledził takie manipulacje w każdej możliwej telewizji i teraz mamy sytuację, powiedziałbym, warsztatową, gdzie, gdzie internauci mogą badać te sprawy i mieć po prostu ogromny ubaw z poziomu, niskiego poziomu, jakie reprezentuje opłacana z ich podatków telewizja. Chciałbym, żeby o dalszych krokach, o krokach prawnych opowiedział mecenas Michał Wawer.
Szanowni Państwo, to co zobaczyliśmy we wczorajszym wydaniu Wiadomości, to nie były przeprosiny w rozumieniu polskiego prawa. Z całą pewnością nie były to przeprosiny zgodne z orzeczeniem Sądu Okręgowego w Warszawie. Dlatego w przyszłym tygodniu przystąpimy do realizacji naszych uprawnień wynikających z tego wyroku i z przepisów prawa. Zażądamy, złożymy w sądzie wniosek o wszczęcie postępowania egzekucyjnego zmierzającego do tego, aby przeprosiny zostały opublikowane ponownie, tym razem w formie prawidłowej, zgodnej z wyrokiem, nieopatrzonej kłamstwami, manipulacjami i autorskimi komentarzami redaktorów Telewizji Polskiej. A także skierujemy dodatkowy wniosek w trybie wyborczym, który będzie dotyczył tych kłamstw i manipulacji, które padły we wczorajszym materiale. Można by je długo wymieniać i w tej chwili nie będziemy tego odsłaniać, których konkretnie, których konkretnie stwierdzeń będziemy żądać sprostowania. Natomiast możecie Państwo być pewni, że zrobimy co w naszej mocy, aby wszyscy wyborcy oglądający T V P w przyszłym tygodniu jeszcze dwukrotnie usłyszeli przeprosiny od T V P dla Konfederacji. Pierwszy raz właściwe przeprosiny wynikające z tego ostatniego orzeczenia i po raz kolejny, miejmy nadzieję, korzystnego dla nas orzeczenia w kolejnym postępowaniu w trybie wyborczym. Dziękuję bardzo.
Mecenas Jacek Wilk.
Szanowni Państwo, jeżeli ktokolwiek miał kiedykolwiek jakiekolwiek wątpliwości, czy telewizja zwana publiczną jest rzeczywiście publiczna, to wczoraj te wątpliwości na pewno powinien rozwiać definitywnie i raz na zawsze. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że to jest propaganda jedynej tylko partii, już nie mówię jak bardzo chamska i prymitywna propaganda, ale za nasze pieniądze, za nas wszystkich pieniądze. Dlaczego podatnicy, dlaczego my wszyscy musimy się w podatkach, w opłatach zrzucać na telewizję, której albo nie chcemy oglądać, albo wobec której treści mamy głęboki sprzeciw. I to jest kolejny argument za tym, że słuszna jest koncepcja programowa Konfederacji, która mówi o tak zwanym bonie kulturalnym, za pomocą którego będziemy mogli opłacać te media i te telewizje na przykład, które chcemy oglądać. Szanowni Państwo, gdyby tak było, to telewizja reżimowa by już dawno padła, bo bez tych wszystkich miliardowych dopłat na tę propagandową machinę, bez pieniędzy tych, którzy chcieliby ją oglądać, już dawno przestałaby istnieć. To rynek powinien weryfikować takie przekazy i są media, które sobie świetnie radzą bez pompowania pieniędzy pod przymusem z kieszeni podatnika. Nie może być tak, że my musimy to wszystko oglądać i jeszcze za to wszystko płacić pod przymusem. Więc, szanowni Państwo, bon kulturalny to jest właśnie to, co może zapobiec tego typu nachalnej, okropnej, jednostronnej, partyjnej propagandzie ubranej, schowanej pod szyldem tak zwanej telewizji publicznej, która jest już tylko szczujnią wyłącznie jednej tylko partii. Przykre jest tylko to, szanowni Państwo, że ci, którzy to wszystko robią, nie zdają sobie sprawy, że prędzej czy później te rządy się skończą i potem oni będą tymi twarzami tej propagandy, tak jak kiedyś byli ci wszyscy dziennikarze w mundurach, którzy potem byli właśnie twarzami propagandy okrągłego, e, przepraszam, stanu wojennego i czasów późniejszych. Ale to już jest ich prywatna sprawa i sprawa ich sumienia. Dziękuję bardzo.
Mają Państwo pytania?
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.